Tędy, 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 tędy. What fuck! Jest! Wielki robak. Noise.
I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Cześć wszystkim, z tej strony Szymek, a to kolejny odcinek z Arka. Cóż, w dzisiejszym odcinku spróbujemy zapolować na wielkie robaki na pustyni. Brzmi to dość dziwnie, ale tak jest. <laughs> Do zlikwidowania tych robaków będzie nam potrzebny Thylacoleo. On zadaje dość dużo H P. No i jest szybki, mały i zwrotny, więc całkiem spoko. Ale poza tym naszym Thylacoleo mam dzisiaj dwóch asystentów. To jest Glenn. A to jest Chad. <laughs> Zapewne przydadzą się w walce z wielkimi robakami. No i oczywiście będziemy latać na gryfie. Tylko pytanko, gdzie jest ta wielka pustynia? W tą stronę. Dobra. Lecimy. I otóż to, jesteśmy na pustyni. Jak widać, klimat dość inny niż w naszym domku. Są tutaj też dziwne rzeczy, jak na przykład wielkie ćmy. Okej, i kangury. Musimy sobie kiedyś takiego zdejmować. Ale nas obchodzą wielkie robaki, które powinny tutaj gdzieś być. Jak znaleźć takiego robaka? Jak będziemy w dostatecznie dużej odległości od niego, mignie nam nagle jego klatka, bo on ogólnie jest pod ziemią. Ale się wysuwa, jak jest głodny, jak jesteśmy w pobliżu. Zaraz sami zobaczycie. Jest! Było go widać. Dobrze. Czyli jest gdzieś tutaj w pobliżu. On się charakteryzuje tym, że jak się przemieszcza... O, kolejny? Albo to ten sam, nie wiem. Tędy, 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 tędy. What fuck! Jest! Wielki robak. Noise. I on jest charakterystyczny tym, że jak on się porusza, to właśnie jest taka wielka kupka ziemi, piasku czy czego tamkolwiek. Mamy go. Będzie nam on dość potrzebny. O, o fuck. Tylko zadaje strasznie dużo H P, bo sto tysięcy to wróć. My też zadajemy dużo H P. Boom. Żryj to. No, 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 no i co? Boom. Aj, skończyła się amunicja. Dobra, podejść tylko. To jest właśnie zarąbiste, że nasz Thylacoleo może sobie po prostu skakać. Damn! Ma całkiem dużo H P. To dobrze. Boom. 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 Czekaj. <laughs> Znaczy to my przed nim uciekamy.
Okej, spoko, spoko, spoko. Teraz! Musi się zatrzymać, żeby się wynurzyć. Dobra, teraz. Tak jest. Boom. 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 Aha, okej. Okej, nadszedł czas na rewolwer. Spokojnie, easy. Teraz. Znacznie słabiej. Chociaż. Topornie, ale do skutku. Boom. Zabraliśmy już pewnie tak z pięć tysięcy H P, on cały czas tu jest. Cały czas tu jest. I chyba chce więcej. Co jest grane? Co mnie bije? Kupię węża. Teraz spróbujemy go tknąć inaczej. Boom. Nasz wąż. Wąż się z nami sprzymierzył i zginął. Boom. Nie, nie ma to sensu. Ten robak zadaje za dużo H P. Żebym się z nim tak star... Wróć. Żeby z nim się tak bić jeden na jeden. Ale shotgun to już inna bajka. Jeszcze trochę, jeszcze trochę ciepło, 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 ciepło. Teraz! Tak jest. Bum. Bum. Aha. Znowu. Robi się coraz bardziej czerwony, to dobrze. Au. Nie, on się robi coraz bardziej czerwony na ranach. A na ciele... O tyle, ile on dostał w ciry, to, to jest właśnie ważne, ile ma ran na ciele. To on jest prawie czysty. Niedobrze. Ile on może mieć H P? Puh. Hello. Nie przeszkadzaj! <laughs> No i właśnie dlatego nie szedłem tutaj na niego z Giganoto, bo to by mogło się dla nas źle skończyć. No cóż, a Giganotozaur to jest rzecz... Aha, co jest, co się stało? Co się stało? Wait, what? Otwórz ekwipunek. Co? Cio. Dobrze, dobrze. Do nas idzie. Jeszcze trochę. I teraz! Au. Bum. Nie, krwawi mocno. To dobrze. Bum. Umarł. Tak jest. Spróbujcie teraz go ktoś zjeść. No nie, no znowu! Jemy go. Co jest grane? Nic z nim zrobić nie możemy? Mamy, możemy go zjeść. E, sio. Kupi sępie. Ile ty możesz mieć H P? Też potrafię być high ground i co? Co? Szło z niego po... What the fuck? Opłaca się tutaj takie rzeczy dejmować. Dobra. Mamy tutaj torbę. W tej torbie powinno być coś ważnego. Na przykład, co to jest? Coś się nami zainteresowało? Nie. Okej. Nice. Prawie żeśmy zginęli. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Pewnie upał nas zabija. To niedobrze.
Later.
Hello? Jest! Nice. To on jest dziwny. Dobra, teraz trzeba tylko wejść na jakąś bezpieczną odległość. On za nami podąża, kurczę, jak C J za pieprzonym pociągiem. Okej, tutaj powinno być dobrze. Eee, pięć! Nadchodzi! Szybko, wywalamy Gigeła. Bierzemy gryfa do Pokebola. Come on! Szybciej! Ten robak już jest blisko! Siadamy Giganotozaura i niech zacznie się rzeź. No i? Typ się cyka. Typ się na sto procent cyka. Boom! Zadajemy więcej H P, zadajemy szybciej te H P. Wygraliśmy to. Na sto procent. Chyba. Tak. Nasz robaczek wymięka. Dziękuję bardzo, dobranoc. No i cóż, na tym miał się skończyć odcinek, ale zauważyłem, że kurczę, dużo cięć w tym będzie i będzie trwał tak z trzy minuty. To tak jak odcinek z Minecrafta, kiedy robiliśmy domek, ale nie.
No, duża przerwa dość była od zabijania robaków, ponieważ po pierwsze zauważyłem tą Argentiwę, <laughs> która spokojnie mogłaby się nadać, kurczę, na reklamę jakiegoś energetyka. Taka jaskrawa, piękna. Tylko level słaby, ale to ujdzie. <laughs> No i co? Po co polowaliśmy na te robaki? Bo w sumie one nam tutaj nic nie robiły. Dla ich rogów. Co możemy zrobić z tymi rogami? Możemy oswoić, uwaga, uwaga, modliszkę. Modliszka to jest taki typ stworzenia, że możemy jej dawać na przykład miecz, kilof i ona na przykład będzie zadawała więcej H P, albo na przykład nam wydobywała, jak siekierę to oczywiście drewno, jak kilof to na przykład słoma, albo nie wiem, kamień. Więc całkiem spoko, ona potrafi też skakać, więc moim zdaniem będzie spoko. Nie wiem. Nigdy jeszcze jej nie oswajałem, nigdy jeszcze na, nim nie, na, na niej nie jeździłem, ale zapowiada się spoko. Modliszki się oswaja pasywnie, to znaczy, że dajemy tutaj to na punkt zero i będzie, będziemy musieli do nich podejść. Tak też ogólnie w tamtym sezonie oswajaliśmy na przykład King Konga. Nie było to zbyt pro, nie było to zbyt trudne. Nie atakował nas, ale tutaj trzeba by... Ale wtedy wystarczyło tylko kusnąć. Teraz jest trudniej. Dobrze. Najwyższy czas znaleźć jakąś dobrą modliszkę. Nie wiem, czy trzy rogi starczą. W sumie to jest towar no dość taki prestiżowy, ale... No nie wiem, czy starczą. Szukałem więcej tych robaków, ale wszystkie żeśmy już wybili. Dobra. Tutaj była jedna modliszka, która miała zarąbiście duży level. Aha, tylko że teraz nie mam lunety. Pod dziewięć, dobra. I, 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 dziewięćdziesiąty, piętnasty. Nie tego szukamy. Wow! Który masz level? Jak ona dziwnie wygląda? osiemdziesiąty piąty. Hmm. A ta? Nie widzę. Oj, było widać przez łeb. Nie widzę jej. O, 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 o. Setny! Tak czy nie? Chyba tak. Chyba, że to była stonoga. O fuck. Nie, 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 no, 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 no. Tutaj. Już po mnie idą! Ty masz setny. No kurde, nic nie widać. Ty masz setny poziom? dziewięćdziesiąty piąty to stonoga ma setny. Eee. Łapiemy tą niebieską. Dobra, jemy. Jemy, na, jemy nasz odorant. Co tam jest? Ile to... O kurde! To dezodorant jest! Dobra, sześćset sekund, no tak plus minus sześćset punktów, to, to tak nie, nie wiem ile. Jeden, to jest jeden punkt na ile? Na sekundę, w sumie dwa. Dobra, nie wiem, czy trzeba kucnąć. Lepiej kucnąć, jakby co. No, podchodzimy, podchodzimy, ciepło, ciepło. Jaka ona jest zarąbista! Niebieska. Może jeszcze jednego się zje, tak i co jest grane?
Mogę zjeść tylko jeden? Okej, spoko. Halo? Dzień dobry. Przestań się ruszać! Oj, przesta- chmurka przestała działać. Nie. E. pięćdziesiąt procent. Czyli na sto pięćdziesiąt raczej by nie starczyło. To dobrze. Znaczy... What the fuck? A! Fuck! Nie! Przepraszam! Nie chciałem. Już idę. Yy, nie działa. Czy nie, mo- nie możemy się do niej tak mocno zbliżać? Dobra, spoko. To materiał do zapamiętania. Goni nas. Gryf. Mm. Szybko. A! Gdzie jesteś, gryf? Za mną szybko. Podążaj. Come on! Przestało nas gonić? Przestało, a to... To nieważne. sto osiemdziesiąt H P zabiera. Fenomenalnie. Dobra. Trzeba być od tego z daleka, bo to, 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 to coś to wariat jest. I. Dobra, podchodzimy. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że przez to, że nas, za, że nas zaczęła atakować, to że, na, że nic nie spadło. Dobra, ostrożnie. I... Nie spadło nic, ale, ale nie jest głodna, Spox. Jest głodna. Mam cię! Zarąbiście! O. Coś tam syczy. Właśnie do tego Pokebola! Musimy uciekać. Chyba. Albo nie. Nie. Dobra. Gryf. Mamy to. No dobrze, jesteśmy w domu. Jak to wygląda? Czy to coś ma siodło, czy nie ma siodła? Musi mieć. Dłonie, ubiór, siodło. No i mamy właśnie te dłonie, które się nam przydadzą. Fajnie wygląda taka niebieska. Pierwszy raz w ogóle mogę widzieć modliszkę z bliska. I że mnie nie atakuje. Ciekawa sprawa. Dobra, jak to wygląda z dłońmi? Mogę tutaj coś dać? Coś w tym stylu? Nie, tu, tu. Mogę. I ma to w dwóch rękach. I na, tej, na tym nawet skórka jest. No ciekawie. Ale wejść... Załóż siodło, żeby jeździć. Jakie jest to siodło? My, o, ty. Nie ma. Może trzeba znaleźć jakiś crafting czy coś w tym stylu. Co z tym siodłem? Halo. Czy mam tutaj coś takiego jak crafting yy, siodła na modliszkę? Mam! O kurde! Jaki fart! Nawet nie wiedziałem, że mam! Zarąbiście! Uhuhuhu, niedobrze. Ale bez jaj, to, że mam crafting na...
Na siodło, na modliszkę to naprawdę był przypadek. Zarąbiście! Co jest? Halo, jak się to robi? Przemień? Nie. Stwórz. Noise. Pytanko, czy ja ten crafting cały czas będę miał, bo bym chciał mieć. Nie no, ogólnie widziałem, nie wiem, czerwony, czy może nawet yy, jest, dobra, spoko. Zauważyłem czerwony, czy nawet żółty, albo fioletowy zrzut. Patrzę siodło, spoko. Podobnie jak i inne. Więc spoko. Nie wiedziałem, że będę mógł. Dobra. Damy tak na, może na początku dzidę, czemu nie? Zwiększymy jej nie wiem co. Życie. Damn. Jesteśmy na modliszce! Możemy nią skakać jakoś? Jak? A jeżeli tak, to jak? Dobra. Lewym przyciskiem atakujemy. Teraz go trzymam. Więc, więc spoko. Co robi prawy przycisk? Lecimy! Nie tracimy H P. Znaczy pewnie z jakiejś większej górki będziemy tracić, ale tak? Nie tracimy. Trzeba coś zaatakować. Cyk, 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 cyk. Ja tak mogę przez cały czas. No chyba, że mi się stamina skończy. Tak jak to jest teraz. Spoko. Zarąbiście! Czyli wiecie, jak tery, jak teryzinozaury jest na przykład do drewna i do włókna, yy, giganotozaury jest do mięsa, to modliszka jest takim średnim, uniwersalnym cosiem. Więc spoko. I możemy skakać! <laughs> To jest zarąbiste! Na staminą też musimy popracować, ale zaraz coś zabijemy i, i będzie level, więc box. Okej, czy C, czy pod C coś jest? Czy ona chce nas zaatakować? Nas? sto H P? Prawie dwieście! To nie jest źle! A skok? Prawie trzysta! Zarąbiście! Come on! Chodź tu! I, i. Tak to jest, jak się zada... Za... Gień! Nice. Dobrze. Pytanko, czy nam się to traci? Tak. Szkoda. Chociaż w sumie logiczne. Dobra, no zostawmy już te argentywy w spokoju. Jak nam się to traci, to szkoda. Dobra, a co jakbyśmy tak to wzięli na sucho? Więcej energii, więcej energii, więcej energii, tym więcej skoków. Halo, dzień dobry. Próbujemy coś zaatakować. No, prawie sto H P. Skok! Skok słabszy. dwieście H P! Spok, tylko... Odwrót! Będzie trudny. Shit! Giganotozaur! Macie przerąbane. <laughs> No.
Uff, było blisko. Znaczy nie wiem, czy by było blisko, ale nie sądzę, żebym to wygrał. Były dwie Argentywy. Więc spoko. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć! Szybko! Musimy się wycofać do jakiegoś... What the fuck?